Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na Open Box. Tak, mamy tutaj paczuszkę, która do mnie przyszła kilka dni temu i ja wspominałam Wam we vlogu, że zamówiłam coś i przyjdzie do mnie paczka i prawdopodobnie będzie Open Box. Zdecydowałam się, że nagram i pokażę Wam, co kupiłam. Jeżeli chodzi o paczkę, jest to paczka z apteki internetowej i apteka nazywa się Apteka Leki. Ja w tej aptece już bardzo dużo razy robiłam zakupy, ale były to zakupy zazwyczaj takie właśnie lekarstwa, jakieś tabletki, tego typu rzeczy. Ostatnio na Facebooku wyskoczyło mi zdjęcie jakiegoś kremu. Ja z ciekawości w to weszłam i okazało się, że Apteka Leki ma również w swojej ofercie kosmetyki do pielęgnacji. No i stwierdziłam, że zobaczę, co mają ciekawego. Patrzyłam też na inną drogerię, w której kiedyś kupowałam, ale jednak postawiłam na Apteka Leki i zamówiłam kilka produktów do pielęgnacji, ponieważ praktycznie dwa produkty mi się kończą, a więc postanowiłam, że zrobię takie zamówienie. Nie jest duże zamówienie, jest tutaj kilka produktów. Mogę Wam już powiedzieć, że są tutaj produkty marki Ziaja. Ogólnie patrzyłam na różne produkty, ale potem, jak już miałam wszystko w koszyku, zorientowałam się, że wszystko zamówiłam z Ziai. Ja akurat tą markę bardzo lubię, więc się cieszę. Jest kilka produktów, które znam, które już używałam i wiem, że są dobre i sprawdzone. Natomiast są też nowości, które będę dopiero testować. Oczywiście na pewno dam Wam znać, jak się sprawdziły. Więc dobra, jesteście ciekawi, co kupiłam? To zapraszam do oglądania. I otwieramy! I co my tu mamy? Ja sobie to tutaj postawię. Po pierwsze mamy krem nawilżająco-matujący, równowaga cery tłustej i mieszanej, redukcja sebum i zaskórników. Jest to krem 25+. Jeżeli oglądacie mnie bardzo długi czas, to wiecie, że ja kiedyś ten krem używałam. On był dla mnie po prostu najlepszym kremem. Natomiast, no wiadomo, kremy trzeba zmieniać, więc ja też zaczęłam <laughs> zmieniać kremy. I wiele razy będąc w Polsce chciałam ten krem kupić z powrotem, bo on naprawdę jest świetny. Natomiast, no niestety nigdzie go nie było akurat jak byłam w Polsce, nawet na stoisku Ziai. A tutaj też go nigdzie nie było. W końcu natrafiłam i oczywiście wiedziałam, że muszę ten krem kupić. To jest krem na dzień, jest naprawdę bardzo fajny. Świetnie działa, nawilża, matuje i to matuje naprawdę na wiele, wiele godzin. Ja często mam też tak, jak wiecie, że mam po prostu dzień bez makijażu, nie mam makijażu, wtedy mam tylko krem nałożony. I w przypadku, ja na dzień zawsze używam kremy nawilżająco-matujące.
I w przypadku niektórych kremów moja twarz się świeciła już po kilku godzinach, natomiast w przypadku tego kremu cały dzień nic. Także naprawdę on jest świetnym kremem, ja go uwielbiam. Jest też 25+ wygładzający chyba. Może się skuszę i przetestuję, ale ten oczywiście musiałam kupić, bo jest fajnym kremem. Co prawda, jeżeli chodzi o kremy, to jeszcze je mam, te z AA, które używam w dalszym ciągu, ale stwierdziłam, że skoro już robię zamówienie, to kupię na zapas. Następny krem, który kupiłam, to jest krem ogórek, cera tłusta, mieszana, normalna. I ten krem mam po raz pierwszy, także będę testować i mówić Wam, czy się sprawdza, czy nie. Generalnie jest to krem nawilżający z wyciągiem z miąższu ogórka oraz witaminą A, E i prowitaminą B5. Wpływa normalizująco na pracę gruczołów łojowych, aktywnie nawilża skórę i działa kojąco na podrażnienia. Delikatnie rozjaśnia naskórek. I ja ten krem, słuchajcie, kupiłam sobie, żeby go używać na noc, ponieważ powiem szczerze, nie było żadnych kremów ciekawych na noc. No i skusiłam się na ten. On jest duży, słuchajcie, bo on ma 100 ml. Oczywiście jest zamknięty teraz, więc ja go nie będę otwierać, ale jestem ciekawa, czy rzeczywiście pachnie ogórkiem. Także przetestujemy, zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeszcze jeżeli chodzi o ten krem, bo może niektórzy go nie znają, to... Poczekajcie. Jest to lekki, nawilżający krem, zapewnia efekt matowej cery oraz zmniejsza widoczność porów skóry i zaskórników. Absorbuje nadmiar sebum, likwiduje połysk i matuje skórę, zmniejsza aktywność gruczołów łojowych, redukuje widoczność porów i zaskórników. Wiąże wodę i zapobiega jej nadmiernej utracie, trwale nawilża naskórek oraz głębsze warstwy skóry, skutecznie regeneruje lipostrukturę naskórka, chroni przed promieniami UV i przedwczesnym starzeniem. Tak, jest jeszcze jeden krem 25+ i jest to półtłusty krem wygładzający zachowanie gładkiej skóry. Tutaj jest właśnie napisane. Jeżeli chodzi o krem, to on ma niską ochronę, bo on ma tylko SPF 6. Ale naprawdę jest świetny, ja go stosowałam kiedyś, kilka opakowań zużyłam, więc to taki dodatek. Dalej kupiłam sobie dwa kremy pod oczy. Dlatego, że ostatnio jak robiłam zamówienie, nie wiem dlaczego, kupiłam tylko jeden krem pod oczy, ten z Eveline, a zazwyczaj jak robię takie zamówienia, to kupuję zapas co najmniej dwóch. No więc stwierdziłam, że tym razem też sobie kupię i pierwszy to jest naturalny, oliwkowy, odżywczy krem pod oczy. Też go dobrze znacie, ja go nawet ostatnio miałam. Bardzo go lubię, znam go, wiem jak się sprawdza, dlatego się na niego zdecydowałam, bo szczerze mówiąc nie było też wyboru, jeżeli chodzi o kremy. Wypadł. Jeżeli chodzi o kremy, nie było jakiegoś wyboru, tak nie byłam zdecydowana i w końcu stwierdziłam, że biorę to, co znam.
I drugi to sobie wzięłam kozie mleko, krem pod oczy mleczny kompleks, skóra sucha, skłonna do zmarszczek. Ten krem również już miałam, też Wam go pokazywałam. Nie wiem, czy recenzja była na kanale, aczkolwiek ja go używałam, wiem, że jest świetny również i dobrze działa, więc zdecydowałam się na kremy, które znam. I dwa ostatnie produkty. Pierwszy to jest antyoksydacja skóry wiotkiej, pozbawionej blasku, wrażliwej, jagody acai, przeciw efektom Technek. Ekspresowe serum do twarzy i szyi, wygładzająco ujędrniające. Słuchajcie, jeżeli chodzi o serum, to właśnie to był produkt taki winowajca, można powiedzieć, dla którego zrobiłam te zakupy, dlatego że ostatnio również jak robiłam zakupy, kupiłam tylko jedno serum, to różane. No i jak zobaczyłam, że ono mi się kończy, no to stwierdziłam, trzeba zrobić zamówienie. Jeżeli chodzi o serum na stronie Apteka Leki, no powiem szczerze, że tutaj wybór był słaby, bo jeżeli chodzi o kremy pod oczy, były kremy, ale w większości były to kremy przeciwzmarszczkowe, jakieś takie, wiecie, już dla starszych osób, więc ja stwierdziłam, że wybiorę sobie te dwa, które znam. Natomiast jeżeli chodzi o serum, było sporo, ale ja też nie wiedziałam, na co się zdecydować i w końcu zdecydowałam się właśnie na to serum. Nigdy go nie miałam, więc to będzie dla mnie nowość, coś do przetestowania. Wiecie, że ja lubię testować nowe kosmetyki. Tak, więc na pewno będzie recenzja na kanale, jak zacznę używać. I jest to serum, słuchajcie, poczekajcie. Aha, serum, które tak, zauważalnie wygładza skórę, intensywnie nawilża i uelastycznia naskórek, łagodzi zaczerwienienia oraz ujednolica koloryt cery, przywraca skórze zdrowy, promienny wygląd, jest skuteczne, szybko się wchłania i zapewnia satynową aplikację. Efekt odświeżonej, wypoczętej skóry. I jest to silnie skoncentrowany kremożel o ekspresowym wchłanianiu i wysokiej zawartości kompleksu naturalnych substancji aktywnych. Także zobaczymy, jak się sprawdzi, jestem bardzo ciekawa. A drugi produkt, który sobie wzięłam, to też jest serum, bo wzięłam już tym razem dwa. Jest to Gdanskin, woda i skóra, przełom w pielęgnacji skóry suchej, co prawda, no ale stwierdziłam, że sobie przetestuję, bo jest to serum multinawilżające. Booster Anti-Age wygładza zmarszczki. No ja jakoś zmarszczek nie mam, ale że jest to serum multinawilżające, to się skusiłam. I co my tutaj mamy? Multinawilżające serum Gdanskin o wyjątkowej aktywności anti-age i dwóch typach zastosowań. Pierwszy typ to może być jako samodzielny kosmetyk typu premium, albo drugi jako booster dla kremu na dzień i na noc. I to serum nawilża już po pierwszej aplikacji, spłyca i wygładza zmarszczki, przywraca naturalną jędrność i elastyczność, łatwo łączy się z kremami Gdanskin i zwiększa jej skuteczność. No także zobaczymy. Opakowanie przedstawia się o tak.
Ja o tej serii słyszałam, ale niezbyt dobre opinie, także jestem ciekawa, czy serum się sprawdzi, bo o serum akurat nic nie słyszałam, tylko chyba o żelu i o toniku, tak mi się wydaje. Natomiast stwierdziłam, że sobie przetestuję, także tych dwóch produktów, te serum w ogóle nie używałam, jest to dla mnie nowość. No i ten krem na noc też dla mnie nowość. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy. Jak widzicie, zbyt dużo tego nie ma, ale jakiś zapas sobie zrobiłam. Myślę, że w najbliższym czasie zacznę używać już to serum, więc po jakimś tam czasie powiem Wam, jakie są moje pierwsze wrażenie może. Standardowo jak zawsze. Jeżeli używałyście któryś z tych produktów, dajcie mi znać, jak się u Was sprawdził, zwłaszcza te, których ja jeszcze nie używałam i które będą dla mnie nowością. To już by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Bardzo proszę o pozostawienie kciuka do góry, o śledzenie mnie oczywiście na Instagramie i o subskrybowanie mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, a mi sprawia naprawdę dużą radość i daje mi większą energię do nagrywania. Dzięki bardzo, że byliście. Widzimy się już w następnym filmie. Do usłyszenia. Pa, pa!